Pełną sztafetę.
Piąta tajemnica chwalebna. Ukoronowanie Matki Bożej Maryi. Pan Jezus Chrystus w swojej modlitwie przed męką modlił się do Ojca w niebie tymi słowami. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Tak do królewskiej chwały powołuje nas dzieci Boże, na czele z Matką Chrystusową jako Królową nieba i ziemi, Królową Wszechświata, Królową Miłosierdzia i Królową Polski, wcielony Syn Boży jako Król, któremu z racji na stanie się człowiekiem Bóg Ojciec zlecił sprawowanie władzy nad Polską, ludzkością i całym światem. Stąd Pan Jezus jest Królem w niebie i na ziemi, we wszechświecie i naturalnie także i w Polsce. Uznajmy tę prawdę i intronizujmy Pana Jezusa na naszego Króla w sensie uznania, bezgranicznego uwierzenia, złożenia w Nim wszystkich naszych polskich nadziei i umiłowania Go jako naszego najwyższego Pana i Władcy nad całym narodem i ojczyzną, państwem i Kościołem w Polsce i wśród Polonii na sposób wieczności, czyli definitywnie. A wtedy, jak Matka Boża Maryja, zostaniemy ukoronowani na wieki, począwszy od naszego szczepu piastowskiego, aż po obecne i przyszłe, to jest do dnia ostatecznego pokolenia narodu. Bądź uwielbiony Jezu Chryste, Królu nasz i Boże, za ukoronowanie na wieki Twojej Najświętszej Matki Maryi, jak też i za nadzieję na ukoronowanie wszystkich dzieci Bożych polskiego narodu w Twoim wiecznym Królestwie Nieba. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, Ale nas zbaw od złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę.